Siema, jestem Pedro, witam Was w moim ósmym odcinku na YouTube. Dzisiaj otwieramy przesyłkę, która mnie kompletnie zaskoczyła. Od Szymona. Tak, pamiętałem, że z kimś miałem jeszcze wymianę, ale nie pamiętałem z kim. Pamiętałem, że miałem wysłać przesyłkę około środy, a nie pamiętałem do kogo. Przepatrzyłem cały Skype, całe wiadomości PW i nie natknąłem się na nikogo, z kim rozmawiałem. A więc Szymon, jeśli oglądasz ten film, to ja wyślę przesyłkę jeszcze dzisiaj, w tym czasie jak kręcę ten film. I mam nadzieję, że dojdzie. Naprawdę sorry. Kompletnie zapomniałem. I tak, tutaj jeszcze widzimy napis, który napisał jeszcze tutaj Szymon. Sorry, że nie ma co miało być, ale jest coś w zamian, pozdro. A więc otwieramy. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem Szymon, z którym miał mi wysłać limitowane karty. No tutaj mamy trzy karty, reszta pusta. Kogo tu mamy? Steven Gerrard. Wow, 100 Club. Moja pierwsza 100 Club. No tak, to piękna karta. Super. Steven Gerrard. To jest karta z Match Attax. Dalej mamy Gianluigi Buffon Limited Edition. To jest moja powtórka, więc jeśli ktoś chce, mogę się wymienić. Tutaj mamy jeszcze jedną kartę. Jest nim Eden Hazard 100 Club. Nota 100 na ataku. Też super karta.
Eden Hazard. Tutaj trochę Gerrard ma poniszczone tutaj rogi, ale nie jest już tak tragicznie. A więc tak, Szymon, sorry, naprawdę sorry, bo kompletnie mi to z głowy wyleciało. Ale nie bój się, przesyłka dotrze do ciebie jak najszybciej. W najbliższym czasie. Będę musiał jeszcze trochę przeszukać tego Skype'a i jeszcze, nie wiem, może na Facebooku rozmawialiśmy. Przeszukam wszystko, na czym mam konta, a więc jak najszybciej wyślę. Zobaczę, co tam miało być. No, a więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, do zobaczenia.